Ekscelencjo najdostojniejszy księże biskupie Robercie, drodzy czcigodni bracia w kapłaństwie, z księdzem prałatem, dziekanem Prześwietnej Kapituły Wawelskiej i księdzem proboszczem wawelskim, a także asystentami Akcji Katolickiej i KSM-u, Szanowna Pani Prezes Akcji Katolickiej, wszyscy drodzy memu sercu siostry i bracia. Na uroczystość, na tajemnicę uroczystości dzisiejszej Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, patrzymy najpierw przez pryzmat tworzenia się tego Królestwa, tworzenia w sytuacji prawdziwie dramatycznej, kiedy Pan Jezus stanął przed Piłatem i kiedy oznajmił namiestnikowi rzymskiemu, że jego królestwo nie jest z tego świata. I zaraz tłumaczył: gdyby moje królestwo było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. I stąd pytanie Piłata: a więc jesteś królem? I odpowiedź Pana Jezusa: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. I jakże w odpowiedzi dalszej złowieszcze stwierdzenie Piłata: nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić ciebie i mam władzę ciebie ukrzyżować? I rzeczywiście tę władzę nad Chrystusem, Królem Wszechświata, objawił, skazując Chrystusa na śmierć, okrutną, hańbiącą.
Ale właśnie wtedy okazała się cała prawda o Chrystusowym Królestwie, bo Pan Jezus królował z wysokości krzyża, zawieszony między niebem i ziemią, mając w swoim sercu i na ustach słowa miłości, miłości przebaczającej, miłości miłosiernej, która otwiera bramy do nieba żałującym za swoje grzechy ludziom. I stąd druga perspektywa patrzenia na Królestwo Chrystusowe, perspektywa, którą nakreślił nam święty Paweł w cytowanym dzisiaj fragmencie jego pierwszego listu do Koryntian. Nastąpi wreszcie koniec całych dziejów ludzkości. Wtedy, gdy przekaże Chrystus królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba było, trzeba, ażeby On królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy, a jak ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Zrodzone na krzyżu, a potem przez zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. Chrystusowe Królestwo mówi o swoich początkach, pełnych dramatyczności, ale mówi także o triumfie, o zwycięstwie, o sądzie, o szczęśliwości wiecznej. I stąd Kościół, który jest zaczątkiem i widomym znakiem Bożego Królestwa na ziemi, jest niejako zawieszony między tą swoją przeszłością a przyszłością. Zawieszony w czasie, a jednocześnie zanurzony w teraźniejszość. Jakżeż głębokie i jakżeż prorocze są pierwsze słowa Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym Gaudium et Spes.
gdzie Sobór oświadcza: radość i nadzieja, smutek i trwoga ludzi współczesnych, zwłaszcza ubogich i wszystkich cierpiących, są też radością i nadzieją, smutkiem i trwogą uczniów Chrystusowych. I nie ma nic prawdziwie ludzkiego, co nie miałoby oddźwięku w ich sercu. Ich bowiem wspólnota składa się z ludzi, którzy zespoleni w Chrystusie prowadzeni są przez Ducha Świętego w swym pielgrzymowaniu do Królestwa Ojca i przyjęli orędzie zbawienia, aby przedstawiać je wszystkim. Z tego powodu czuje się ona naprawdę ściśle złączona z rodzajem ludzkim i jego historią. Tak głęboko zanurzony w dzieje ludzkości. W to, co i całe społeczności, i narody, a jednocześnie poszczególni ludzie doświadczają jako swoje radości i nadzieje, ale także jako swoje smutki i trwogi. Im wszystkim głosi prawdę, Chrystusową prawdę. Zdając sobie sprawę z tego i doświadczając, jest to doświadczenie od samych początków Kościoła i trwać będzie aż do końca, bo przecież nie jest uczeń nad mistrza. Będzie Kościół doświadczał odrzucenia tej prawdy. I będzie także boleśnie odczuwał to, że głoszenie Ewangelii będzie wiązało się z prześladowaniami. Mamy przecież świadomość tego, że dzisiaj, kiedy świętujemy uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata, około 360 milionów naszych sióstr i braci cierpi prześladowania tylko dlatego, że uznają Chrystusa jako swego Króla, Króla miłości i prawdy, Króla, który ostatecznie będzie sądził cały świat. Jakże często przecież także i my, gdy głosimy Chrystusową prawdę, spotykamy się z zarzutami, że wtrącamy się do polityki, broniąc zwłaszcza prawa do życia dla najbardziej niewinnych i bezbronnych ludzi, dla nienarodzonych dzieci i przeciwstawiając się eutanazji.
I chcąc, żeby Królestwo Boże miało coraz bardziej znaczące ślady swej obecności na ziemi. To zwłaszcza głos Soboru Watykańskiego II, a potem nauczania papieży Pawła VI, Jana Pawła II, Benedykta XVI, także Ojca Świętego Franciszka wzywają nas przecież, by dawać świadectwo prawdzie, prawdzie o miłości, nieskończonej miłości Boga do człowieka, tak daleko idącej, że wydał za nas swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To w tym zawieszeniu między dramatycznym początkiem Kościoła a paruzją Chrystusa, której oczekujemy i której wzywamy podczas każdej Eucharystii, to w tym zanurzeniu się w teraźniejszość odkrywamy także sens akcji katolickiej i Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, które to organizacje statutowo, a bardziej jeszcze ideowo związane są z dzisiejszą uroczystością Chrystusa Króla Wszechświata. Ma to swoją daleką prehistorię, sięgającą najpierw XIII wieku, kiedy pojawiały się zakony tercjarzy dominikańskie i franciszkańskie, wielki ruch społeczny ludzi świeckich. W obliczu tamtego kryzysu, kryzysu wiary i odchodzenia od Kościoła pod wpływem herezji Waldensów i Albigensów. A potem już XIX-wieczny ruch, będący wyraźnym sprzeciwem wobec świata, który coraz bardziej programowo chciał odchodzić od chrześcijaństwa i od Ewangelii. Myślę tutaj o słynnej Opera dei Congressi z 1876 roku, Ruch katolików świeckich, który chciał przeciwstawiać się tak silnym wówczas prądom liberalnym i antyklerykalnym. Prądom, które swój symboliczny sukces w cudzysłowie osiągnęły wtedy, kiedy w Rzymie powstało państwo jednoznacznie skierowane przeciwko Watykanowi i jego posłannictwu ewangelicznemu na świecie. To działalność później Leona XIII budziła ruchy świeckich, świadomość, że wszyscy ochrzczeni jesteśmy odpowiedzialni za dzieło ewangelizacji, że to nie jest tylko problem osób duchownych. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za losy Kościoła. I przejawem, gdy chodzi o Leona XIII, przejawem najbardziej takim spektakularnym jest jego encyklika Rerum Novarum z 1891 roku. Encyklika poruszająca sprawy społeczne, zwłaszcza kwestię robotniczą, za którą w myśl nauczania papieskiego wszyscy, nie tylko duchowni, ale świeccy są odpowiedzialni, by tę kwestię rozwiązać w duchu sprawiedliwości i miłości ewangelicznej. I tak dochodzimy do papieża świętego Piusa X i jego motu proprio z grudnia 1903 roku, 120 lat temu, kiedy mówił już wprost o strukturach akcji chrześcijańskiej jako akcji katolickiej, o strukturach apostolstwa świeckich, co później, 2 lata później, podkreślił z całą mocą w encyklice Il Fermo Proposito, gdzie ukazał konieczne struktury akcji katolickiej, a jednocześnie wskazywał na cele jej działalności we współczesnym świecie. Zbawienie dusz, rozszerzenie Królestwa Bożego wśród wiernych, zwłaszcza wśród rodzin, w społeczeństwie, a to przez praktykowanie cnót chrześcijańskich, pełnienie dobrych uczynków, uczynków miłosierdzia wobec duszy i ciała, a także szerzenie Ewangelii. Pius XI Przewodzący Kościołowi w latach 1922-1939 przeszedł do historii jako papież Akcji Katolickiej. Tyle dokumentów, tyle zachęt płynęło nieustannie z jego strony w tamtym czasie rodzących się totalitaryzmów, zwłaszcza brunatnego nazistowskiego w Niemczech i bolszewickiego w Rosji. Systemów, które ogłaszały swoje królowanie na tysiące lat i które programowo walczyły z chrześcijaństwem. A papież wskazywał na Jezusa, który jest jedynym i prawdziwym królem wszechświata. A jednocześnie ten papież wzywał świeckich, by swoją działalnością na co dzień tam, gdzie są, w rodzinach, miejscach pracy, w swoich wspólnotach społecznych, narodowych, próbowali budować Królestwo Chrystusowe. Królestwo prawdy, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Wiemy, że kiedy, jak się mówiło, wybuchła albo zmartwychwstała Rzeczpospolita Polska w 1918 roku, akcja katolicka w naszym kraju była niezwykle żywotna. W 1939 roku było według niektórych aż 750 tysięcy jej członków. Wybuch wojny, a potem panowanie totalitarnych systemów w naszej ojczyźnie sprawiło, że trudno było mówić o działalności Akcji Katolickiej, po prostu była ona zakazana. I dopiero przemiany przełomu lat 80. i 90. ubiegłego wieku sprawiły, że zaczęły się rodzić na nowo różnego rodzaju inicjatywy świeckich, którzy chcieli razem z polskim episkopatem stanąć na straży prawdziwie chrześcijańskich wartości. I nowy ład społeczny, odzyskaną wolność i suwerenność kształtować w duchu chrześcijańskiej wiary, w duchu tego, co głosił Jan Paweł II w roku 1991, kiedy całą ówczesną pielgrzymkę pierwszą swoją w wolnym kraju poświęcił rozważaniu poszczególnych przykazań Dekalogu.
I on też się upomniał u polskich biskupów przebywających w Rzymie w 1993 roku z wizytą ad limina, aby powrócić do budowania z całą świadomością i odpowiedzialnością struktur akcji katolickiej. Dokładnie 40 lat temu ten apel wybrzmiał z całą mocą, co sprawiło, że rzeczywiście akcja katolicka w Polsce zaczęła przybierać bardzo jasne, wyraziste kształty, tworząc bardzo ważny też element działalności ludzi świeckich w Kościele. Do tego także apelu świętego Jana Pawła II Wielkiego przyłączył się później Benedykt XVI w roku 2005 także podczas kolejnej wizyty polskich biskupów w Rzymie ad limina, mówiąc do nich: wiem, że podczas ostatniej wizyty Jan Paweł II zachęcał was do odrodzenia w Polsce akcji katolickiej wraz z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży. To zadanie zostało wykonane na płaszczyźnie strukturalnej. Trzeba jednak dołożyć starań, aby Akcja Katolicka i KSM miały coraz bardziej przejrzysty i dojrzały program oraz by został wypracowany ich własny profil duchowy. Te słowa nic nie zatraciły ze swojej aktualności. Potrzebny nam jest bardzo przejrzysty, bardzo dojrzały program działalności świeckich w Kościele katolickim w Polsce. Bardzo potrzebny jest nam także program niezwykle wyrazisty, gdy chodzi o działalność KSM-u pośród młodzieży w obliczu współczesnych wyzwań, zwłaszcza gdy chodzi o problem uczestnictwa młodych w Eucharystii niedzielnej czy w katechizacji szkolnej. Bo przecież ciągle chodzi o to, aby pogłębiać formację chrześcijańską, aby była ścisła współpraca między hierarchią a świeckimi, żeby nie dochodziło do tych bolesnych rozchodzeń się i tworzenia struktur, które niekiedy publicystycznie nazywa się ale katolikami.
Na te wszystkie rozdźwięki, rozchwiania, niepewności potrzebne jest pogłębianie świadomości bycia katolikiem we współczesnym świecie, przy wszystkich wyznaniach i trudnościach. Potrzebni nam są młodzi ludzie, ale także i starsi, dojrzali, którzy z całą dumą i odpowiedzialnością są gotowi wyznać wobec świata: jestem katolikiem. Należę do świętego katolickiego i apostolskiego Kościoła, a moim królem jest Jezus Chrystus, jedyny i najwyższy władca wszechświata, Pan dziejów ludzkich i historii. To Paweł VI rzucił hasło budowania cywilizacji miłości. To Jan Paweł II częstokroć do tego hasła wracał i je pogłębiał. To dzięki temu powstały bardzo jasne kryteria, jakim chrześcijaninem być we współczesnym świecie. Jak wyznawać sercem czystym, mężnym i odważnym Chrystusa, który dla nas i dla naszego zbawienia umarł i zmartwychwstał. I przyjdzie kiedyś nas sądzić. Od strony negatywnej ten nasz program działania jawi się bardzo wyraziście. To echo tego, z czym Chrystus spotkał się przed Kajfaszem i Piłatem. Konieczność odrzucania wszelkiego kłamstwa, nienawiści i przemocy, tak bardzo rozpanoszonych w dzisiejszym świecie, niestety również w naszej ojczyźnie. A jednocześnie od strony pozytywnej budowanie cywilizacji miłości jako prymatu człowieka, osoby nad rzeczą. Prymatu być osobą nad tym, co się ma, co się posiada, nad mieć.
Prymatu miłosierdzia przed sprawiedliwością, prymatu zatem miłości przebaczającej nad zimnym, okrutnym prawem sięgającym jeszcze czasów Hammurabiego, oko za oko, ząb za ząb. To pierwszeństwo także etyki nad techniką, bo nie wszystko to, co człowiek jest w stanie uczynić, bo ma ku temu możliwości techniczne, to wszystko nie zawsze jest etycznie dobre. A my mamy stać po stronie dobra, po stronie prawdy, która mówi o właściwych, prawdziwych wartościach. I niewątpliwie, tak jak Chrystus, będziemy pytani, cóż to jest prawda, przez ludzi, którzy odrzucają jakąkolwiek prawdę, bo uważają, że postęp należy do tych, którzy żyją w epoce postprawdy, a stąd powszechnego relatywizmu i w konsekwencji tego to, co Benedykt XVI częstokroć powtarzał, dyktatury relatywizmu. Mamy stać po stronie Ewangelii. Mamy stać po stronie Chrystusa, który poddał się osądowi ludzkiemu, ale zwyciężył. Zwyciężył, pokonując wszelką przemoc, śmierć, grzech, szatana, zmartwychwstając. Naszą siłą, naszym fundamentem odwagi, a przez to świadczenia jest zmartwychwstały Pan, ten, który jest i ten, który przychodzi. Ten, z którym związaliśmy nasze życie, wszyscy, przyjmując chrzest i karmiąc się w naszej pierwszej ziemskiej pielgrzymce Jego Słowem i Jego ciałem i krwią.
oczekując z nadzieją Jego przyjścia w chwale. I dla tej chwały, która ma rozbrzmiewać już teraz w naszych sercach i w sercach ludzi, do których przyjdziemy z dobrą nowiną. Za to świadczenie o Królestwie miłości, prawdy, miłosierdzia i pokoju. O moc tego świadczenia prosimy z pokorą Chrystusa w to święto, w którym z taką miłością i taką ufnością przybliżamy się do Jego tronu.